Przełom listopada i grudnia to tradycyjny okres górniczego świętowania. dwudziestego trzeciego listopada Barbórkę obchodzili w hali widowiskowo-sportowej w Rybniku-Boguszowicach pracownicy K W K Jankowice. Wspólne biesiadowanie było jak zawsze okazją do podziękowań, podsumowań oraz wręczenia tradycyjnych wyróżnień.
Barbórka to okres, kiedy nadchodzi czas spotkania się z załogą, podsumowywania minionego okresu, jak również snucia planów na przyszłość. W tym roku jest to szczególny okres, ponieważ zbliżamy się prawie że do stulecia od momentu, kiedy zaczęło, zaczęto budować kopalnię. W przyszłym roku będziemy obchodzili stulecie momentu rozpoczęcia kopalni, a za cztery lata jubileusz stulecia wydobycia pierwszej tony węgla. Barbórka jest okresem, kiedy jest okazja spotkania się z załogą, podziękowania sobie za włożony trud, wykonaną robotę, a jednocześnie wyróżniania pracowników, tych, którzy szczególnie się odznaczyli w danym roku. Jest to okres również taki, gdzie wręczamy tak zwane szpady górnicze. Szpada górnicza jest symbolem władzy górniczej, więc dla wybranych pracowników, bo co roku jest to skromna grupa, która jest wyróżniana, wyróżniana szpadą górniczą, jest to szczególny symbol władzy górniczej, która jest nadawana w tym dniu.
Ceremonię nadania honorowej szpady górniczej prowadzi starszy górnik, który jest majorem. Wszyscy, którzy otrzymują szpadę górniczą, udają się de facto tutaj pod prezydium, gdzie dyrektor kopalni wręcza każdemu tą honorową szpadę górniczą za zasługi, które de facto dla kopalni zdobył.
Oprócz tego oczywiście w czasie, w okresie barbórkowym odbywają się karczmy, spotkania górników różnych profesji, branży maszynowej, górniczej. Jest to okres do świętowania, dziękowania sobie za wspólną, trudną, niebezpieczną, a jednocześnie, jednocześnie pełną zaangażowania pracę naszej załogi, bo załoga pracuje na imaż tej kopalni.
Powody do świętowania kolejnej Barbórki mają nie tylko górnicy. Kopalnia funkcjonująca na obszarze gminy to przecież wiele pewnych miejsc pracy i ważny partner dla samorządowców.
Barbórka to zawsze bardzo ważny dzień dla naszego miasta. Gospodarka naszego miasta w dużej części opiera się na górnictwie.
Ilość tych miejsc pracy naprawdę jest imponująca i to możemy liczyć w dziesiątkach tysięcy sztuk, którzy są zatrudnieni w górnictwie, ale przecież całe to górnictwo jest również obsługiwane przez różnego rodzaju firmy. To dzięki właśnie górnictwu te miejsca pracy są. Chciałem zwrócić uwagę na niezwykle ważną, potrzebną i pożyteczną współpracę pomiędzy naszym zespołem szkół technicznych, czyli dawnym technikum górniczym, a kompanią węglową. Młodzi rybniczanie, jak rozpoczynają naukę właśnie w tym technikum górniczym, po zakończeniu nauki mają pewność, że są zatrudnieni. To jest sprawa o kapitalnym znaczeniu teraz dla trudnego rynku pracy, jaki jest no praktycznie w całej, w całym naszym kraju. Jest również współpraca na wielu płaszczyznach. To są dwa duże organizmy, miasto, kompania węglowa czy kopalnia, w tym przypadku tutaj kopalnia Jankowice, ale również kopalnia Chwałowice. Jest szereg spraw, które trzeba uzgadniać pomiędzy miastem, pomiędzy górnictwem i ta współpraca jest naprawdę wyjątkowa, wzorowa, bardzo dobrze, tutaj, bardzo dobra, tutaj nie mamy problemów.
Kopalnia Jankowice jest kopalnią, która działa na terenie miasta Rybnika. Zatrudnienie na kopalni wynosi około cztery i pół tysiąca pracowników, łącznie z firmami usługowymi. Jest to zatem potężna rzesza, która stanowi miejsce pracy w tym terenie. Kopalnia Jankowice przez szereg lat wydobywa węgiel. Za niedługo będziemy obchodzili setną rocznicę od momentu, kiedy na powierzchnię wyszła pierwsza tona węgla. Kopalnia ma potężne złoże. Jest kopalnią, która będzie funkcjonowała przez kolejne kilkadziesiąt lat. I myślę, że będzie stwarzała miejsca pracy dla naszych kolejnych pokoleń. Myślę dwóch, trzech, bo takie są przewidywane rokowania, jeżeli chodzi o żywotność kopalni. Kopalnia oczywiście jest skazana na współpracę z władzami samorządowymi, z, między innymi z prezydentem miasta Rybnika, na terenie którego prowadzimy swoją działalność. Ta współpraca od wielu lat układa się bardzo dobrze. Jest zarówno po stronie kopalni, jak i po stronie władz miasta zdecydowana przychylność do wspólnego funkcjonowania na tym terenie. Dzięki władzom miasta możemy funkcjonować w taki, a nie inny sposób. Między innymi zawdzięczamy władzom miasta to, że możemy między innymi korzystać z terenów po stronie północnej kopalni, między innymi na składowanie odpadów górniczych w ramach budowanej bryły rekultywacyjnej. Od paru lat władze miasta podpisały umowę z, w ramach współpracy z kompanią węglową i w ramach zespołu koordynacyjnego co kwartał rozwiązujemy problemy przy wspólnym stole w ramach dialogu między miastem a kopalnią.
Myślę, że ta współpraca dalej będzie się układała w takim duchu i w takim zrozumieniu, jak do tej pory, ku obopólnej radości, zadowoleniu wszystkich. Oprócz tego władze miasta podpisały z nami umowę z kompanią węglową, a czytaj z kopalnią Jankowice, na uruchomienie i kształcenie młodych kadr do zawodu górniczego. Działa technikum górnicze, zespół szkół zawodowych przy y, dawnym technikum górniczym w Rybniku, gdzie co roku absolwenci zasilają nasze szeregi, ponieważ mają gwarancję pracy. Myślę, że jest to duży sukces pomiędzy władzami miasta a zarządem kopalni, że do takiego porozumienia doszło, ponieważ młode pokolenie ma pewne, pewny byt i pewną pracę na przyszłość. W tym roku przyjęliśmy stu dziewiętnastu młodych absolwentów, absolwentów technikum i mam nadzieję, że w następnych latach ta liczba będzie być może większa, ponieważ ilość kandydatów do nauki w zespole szkół zawodowych jest co roku coraz większa.
Trudno wyobrazić sobie górnicze święto bez ich obecności. Górnicze orkiestry są bardzo ważnym elementem odświętnego, ale i codziennego życia.
Najważniejszą e, uroczystością barbórkową jest oczywiście Akademia Zakładowa. Bardzo taką miłą i powiedziałbym wzruszającą e, okolicznością jest sam Dzień Górnika, kiedy orkiestra na początku pracy ob-, obchodzi y, wszystkie y, zakątki kopalni i odwiedza różne oddziały i różne piony. No i przyjmowane to jest z wielkim wzruszeniem i takim naprawdę wielkim nabożeństwem. Tutaj na naszej kopalni, czyli kopalni Jankowice, te karczmy piwne cieszą się niezwykłym wręcz powodzeniem. Wszelkie piony, wszystkie oddziały próbują swoje karczmy, swoje karczmy, yy, zorganizować. No i yy, to są takie zabawy, to są takie skecze, różne dowcipy. Bardzo jest miło, bardzo, bardzo jest, yy, powiedziałbym, przyjemnie. No i oczywiście orkiestra temu wszystkiemu towarzyszy, przygrywając do piosenek górniczych. Każda orkiestra chciałaby grać jak najlepiej. No i w związku z tym sięgamy również do innych, do innych zupełnie obszarów swingowych, amerykańskich, czeskich zwłaszcza też, niemieckich.
Ciekawych, aktualnych przebojów, które są na bieżąco opracowywane na orkiestrę dętą, no żeby po prostu publiczność nas akceptowała i publiczność, żeby się podobać publiczności.
Obchody górniczej Barbórki zawsze okraszone są tym, co najważniejsze, płynącymi z głębi serca szczerymi życzeniami.
Korzystając z okazji, to jest jeszcze doskonały moment, żeby wszystkim górnikom jeszcze raz życzyć tego szczęścia górniczego, to co jest ważne, życzyć tyle samo wyjazdów z dołu, co zjazdów. Życzyć wszystkim tym, którzy kiedyś pracowali w górnictwie, opieki świętej Barbary, no życzyć po prostu szczęść Boże górniczej pracy.
Przede wszystkim górnikom życzy się szczęścia górniczego, jak również tylu wyjazdów, ile było zjazdów. To jest najważniejsze, a przede wszystkim zdrowia.